Cześć, cześć, witam w kolejnym odcinku. Jak widzicie po tytule, po miniaturce, paczka od Skalpera. <laughs> e, otworzymy, co tam ciekawego. Tutaj mamy taki mały bonusik, powiedzmy produkcji e, japońskiej. Coś, co mnie całkowicie zaskoczyło. No trafiło się, e, tak, trafiła się taka okazja, że po prostu musiałbym być głupi, żeby z tego nie skorzystać. E, nie będę tutaj przeciągał was mocno, zbytnio. Przechodzimy do konkretów. Także zapraszam na dalszą część filmu. Słuchajcie, otwieramy. Otwieramy. Ręce mi się telepią. Zaczniemy oczywiście od paczki od Skalpera. Sklepu Skalper. Może tak, żeby była jasność. Co się ciekawego trafiło tutaj? Co tu mamy? Mamy tutaj w sumie odcinek bardzo japoński, bym rzekł. Mamy tutaj, e, dzisiaj będzie sama japońszczyzna, mało Europy. I to jest kurczę dziwne, bo słuchajcie, ja jestem raczej fanatykiem Europy, e, Ameryki, aniżeli, aniżeli tego japońskiego sznytu, tych modeli raczej japońskich mało zbierałem, a tutaj nagle się okazuje, że kurczę, moje zakupy w ostatnim czasie to są tylko i wyłącznie marki japońskie. Więc jestem w ogóle już totalnie w kropce. Otwieramy. Pięknie spakowane. Fakturka, zamówienie, no tego wam pokazywał nie będę. Muszę schować przed żoną <laughs> rachunek. <laughs> Słuchajcie, pięknie zapakowane, tak żebyście widzieli, jak tu sklep dba. Jakieś Haribo się chyba nawet trafiło. Dzięki serdeczne. Na osłodę pod koniec miesiąca, jak już będzie pusto w portfelu, kilka kilokalorii dojdzie. <laughs> Dobra, rzucamy, słuchajcie. I co my tu mamy? Żeby was nie przeciągać zbyt długo. I mówię, po raz kolejny konwencja złamana, no mam nadzieję, że się na mnie nie pogniewacie. Ale chyba będzie ona ciekawsza dla was również, jako dla oglądających. Piękny ładuneczek, piękny pakuneczek. Jaram się jak głupi. I mamy.
Sam nie pamiętam, co zamawiałem, ale tak mi się kojarzy dokładnie. Dokładnie to, co widzicie. Veilside, czyli najbardziej chyba spektakularna pod względem e, krzykliwości firma e, tuningująca. Taki najbardziej odważny styl zawsze te, te, te bodykity Veilside'a e, stosowały. Trochę żałuję, że Supra nie występuje w tym pakiecie Fortune zero trzy, o ile mi pamięć nie myli. Pokażę Wam tutaj gdzieś przebitkę w prawym górnym rogu. E, Pamiętam taki magazyn Maxi Tuning i nie zapomnę tego samochodu do dzisiaj. Tam zostawał tylko i wyłącznie dach. Wszystko było wymieniane, także nie spotkałem jeszcze. Zaczniemy sobie od nowości, no bo tak naprawdę nie spotkałem się jeszcze z tym, żeby ktoś opisywał te bodykity, te wypusty Veilside'a, zarówno R trzydzieści dwa, jak i Supry. Tutaj oczywiście Top Secret zostawimy sobie jako deser, no bo już powiedzmy gdzieś tam te pierwsze recenzje się pojawiały, nie będę tutaj Wam przyciągał. Otwieramy, słuchajcie, otwieramy, słuchajcie, tego cudaka. Ja mówię, jaram się jak głupi, ja po prostu aż mi się ręce telepią. I mamy. I mamy śliczności, piękności. Ja nie jestem ogólnie fanboyem Supry, słuchajcie, żeby nie było, że ja tutaj zaczynam, e, zaczynam gdzieś e, stosować pseudo-uwielbienie. Natomiast musiałbym zwariować, żeby nie docenić tego, e, tego sznytu. Detale Mini G T w stosunku ceny do jakości absolutnie miażdżą i e, ten wypust, ta Supra moim zdaniem e, potwierdza tylko tą tezę. Oczywiście mamy Pop Race'a, mamy ciekawsze wersje, natomiast ten Veilside po prostu pod względem szczegółów, nawet felga, słuchajcie, jest tak mocno zdetalizowana, że ja jestem w szoku. W tej skali naprawdę zrobić dobre detale to jest, to jest po, potężna umiejętność, a jeżeli chodzi o, o Mini G T, ten stosunek ceny do jakości jest zachowany. Już nie pamiętam, w Skalperze ten model kosztował, słuchajcie, otworzę sobie, otworzę sobie, a nawet, a jeszcze naklejeczki, słuchajcie, jakieś tam miałem piękne.
Eee, kurde. Nie pamiętam, nie chcę was oszukać, ale całość wyszła chyba w okolicach stu osiemdziesięciu złotych z wysyłką, tak więc uważam, że, yy, że ten stosunek ceny do jakości jest chyba w, no, w najlepszej propozycji, w najlepszej pozycji. Yy, mamy, a tak nożykiem będę pokazywał, ten charakterystyczny zderzak, tą charakterystyczną dokładkę. Ona jest dokładnie jeden, jak w jed-, jeden do jednego, jak w, jak w prawdziwym, e, egzemplarzu, w prawdziwym samochodzie. Mamy również piękne tampo, dokładnie jak samochód prasowy, jak ten samochód, który znacie z, z katalogu. To właśnie w tym kolorze Combat Grey ten, ten, ten pojazd się, mm, prezentował we wszystkich prospektach, we wszystkich prasowych ujęciach. Mamy ciemne znaczki, fajne detale lamp, bardzo ładne. Mamy tutaj klosz, z tego co dobrze widzę. Ja się tak przyjrzę, słuchajcie, ale tak, mamy klosz po prostu nałożony na, na tampo. Detale przednich lamp, są widoczne soczewki. No nie ma się do, do czego przywalić. Naprawdę musiałbym mocno, mocno się starać. Płyta na płytę, między Bogiem a prawdą, słuchajcie, no kto, kto tam mocno szczegóły, mocno uwagę zwraca. Natomiast, y, szczegóły są jakieś tam widoczne. Bieżnik też jest jakiś, nie jest to czysty slick. Spoiler jest prosty oczywiście. Tak spróbuję zajrzeć do wnętrza, natomiast nie wiem, czy cokolwiek tutaj, tutaj zobaczymy, moi mili. Są detale kanapy widoczne. W ogóle nawet przetłoczenia na masce, słuchajcie. Nie brakuje mi absolutnie, absolutnie tutaj otwieranych elementów. E, ta tendencja, którą utrzymuje, e, utrzymuje Mini G T, moim zdaniem jest absolutnie wystarczająca i tutaj, e, jakoś wybitnie mi tego nie brakuje. Oczywiście, e, w rajdówkach na przykład, tak jak w poprzednich odcinkach widzieliście zero trzydzieści siedem, e, czy, czy, czy R S dwieście, no to wiadomo, ten detal otwieranej tylnej klapy jest czymś takim naprawdę, naprawdę przyjemnym, no ale tam szczegóły są bardziej widoczne, tych detali można więcej upchnąć. No w przypadku tutaj, e, bardzo ciasnej komory ja raczej nie zwracam jakoś wybitnie <laughs> uwagi. Może dla testu gdzieś tam, e, gdzieś tam, e, kupię inny, inny model. E, Pop Race chyba z-, też ma otwierane elementy, aczkolwiek on ma taki dosyć pokraczny odlewy, zresztą, e, w innym modelu pokażę Wam to dokładnie. Przechodzimy do R trzydzieści dwa. R trzydzieści dwa jest to dokładnie to samo body, tak naprawdę w podobnym stylu body co, co, co Supra. E, natomiast słuchajcie, bardzo fajne jest to, że, e, Mini G T zdecydowało się na wypusty dwóch zupełnie oddzielnych pojazdów. No, niby to samo, ale zupełnie co innego. Pamiętajcie o tym też, że Supra nigdy nie była samochodem ultrawyścigowym, to było, to było raczej Gran Turismo. No R trzydzieści dwa, ogólnie seria G T R Skylana była <clears throat> takim samochodem już typowo performance'owym i no, to są dwa zupełnie inne, inne charaktery, chociaż potencjał oczywiście w Suprze drzemał bardzo duży, niewykorzystany, natomiast to był totalnie inny wóz. Otwieramy. Otwieramy pudło. Ja mówię, jaram się jak głupi, słuchajcie, ja już mówię tak, ta moja, ta moja tendencja do wrzucania podsumowań miesięcznych poszła. Wolę się z wami dzielić od razu. I mamy. Mamy cudo. Mamy R trzydzieści dwa, którego, tak jak mówiłem, fanem jakimś wybitnym nie jestem, żeby nie było, że ja tutaj, e, jestem jakimś fanboyem, ale w tym body na mnie ten samochód robił bardzo duże wrażenie. I analogicznie. <clears throat> To tak, żebyście widzieli. Te samochody miały bardzo, bardzo podobny styl, czyli charakterystyczne, e, agresywne dokładki. Ja tak może obniżę troszeczkę. Charakterystyczne dokładki zachodzące do błotnika, agresywne wloty. No tutaj wiadomo, z uwagi na konstrukcję lamp przednich Supry, kierunkowskaz upchnięty we wlocie bocznym. Tutaj mamy kierunkowskaz zintegrowany i troszeczkę można było inaczej poprowadzić ten, ten wlot w przypadku R trzydzieści dwa. Felga jest tożsama, tutaj może troszeczkę profil jest w przypadku Supry większy, natomiast ona jest w ogóle chromowana. Nie, ja, ja jestem zachwycony. <laughs> Dawno mnie tak modele nie ucieszyły, jak, jak te, które widzicie tutaj. Pomimo tego mówię, że jestem daleko od, od Japonii, jeżeli chodzi o, <clears throat> o tendencję zbieractwa. Przecudowne detale, jeżeli chodzi o lampy. Absolutnie tutaj w tej cenie, kurde, no ciężko jest to przebić. Wnętrze. Duże detale, widoczne deski. Ja mam beznadziejny zoom. Może kiedyś się dorobię lepszego sprzętu. Kubły. Brakuje klatki do szczęścia, ale te samochody bazują na samochodach prasowych. Tutaj mamy też fajny, fajny ten, ten spoiler, on jest dosyć niski względem Supry, jest mniej agresywny. Natomiast linia Supry ogólnie jest taka bardziej, ona lubi ten, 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 te wysokie spoilery R trzydzieści dwa, R trzydzieści trzy czy R trzydzieści cztery nawet, chociaż R trzydzieści cztery mniej, R trzydzieści trzy, one dobrze wyglądają z niskimi spoilerami. Te piękne proporcje, naprawdę, kurde, no Nie mogłem się doczekać, żeby wam to nagrać. Absolutnie sztosiwo. Yy, polecam z całego serca naprawdę jeden i drugi zakup. Jeżeli chodzi o Top Secret, były już porównania chyba nawet w innych kanałach polskich, no ale to tak już raczej do pochwalenia się, aniżeli do jakiejś głębszej analizy, chociaż oczywiście pozwolę sobie parę słów powiedzieć. Samochód, który, który prawie że albo wsadził, o ile dobrze pamiętam, właściciela firmy Top Secret do więzienia z uwagi na rekord w Wielkiej Brytanii, chyba z tego co pamiętam. Dla mnie coś niesamowitego. Ogólnie to był, to jest internet to założony miałem w domu w dwa tysiące, żeby was nie kłamać, w dwa tysiące czwartym, dwa tysiące piątym roku, jakoś tak. I na fali było właśnie tapety z samochodami Top Secret, Initial D, e, oglądane namiętnie przez, przeze mnie jako, jako dzieciak. E, wtedy jeszcze jako, powiedzmy, podlotek, no jakiś tam mało lat, aniżeli dziecko. Ale słuchajcie, e, te odkrycia, te fora kipiące ciekawostkami. No dzisiaj już kurczę, gdzieś tam to, to wynika. Odzywa się we mnie taka małpa Janusza typowa. Kiedyś to było, ale trochę brakuje. Trochę brakuje tej, tej dzikości tych lat, jeżeli chodzi o modyfikacje. Przecudowne. Ja tak odsłonię trochę światło. Słuchajcie, ja się naprawdę jaram jak głupi. Ja nie pamiętam, żebym się tak cieszył, mówię, z ostatnich zakupów, jak z tych dwóch paczek, które, które w dniu dzisiejszym dla Was otworzę. Spójrzcie na detale nawet związane z poszerzeniami. Mamy nity, mamy śruby, mamy spinki. Co prawda są one pomalowane w kolor nadwozia, ale no kurczę, no to jest jeden sześćdziesiąt cztery, pamiętajmy o tym. Spoiler, który ma nawet przetłoczenia przepięknie oddane, to widać doskonale, że to przypomina prawdziwy spoiler, a nie jakiś, jakąś wydumkę. E, tampo oczywiście więcej niż poprawne, nawet tutaj widzicie w przypadku bocznych progów mamy również takie wgłębienia nity.
Genialne detale, jeżeli chodzi o halogeny. Dla mnie tutaj totalne sztosiwo. Maska. Co prawda jest ona... Można byłoby się pokusić tutaj o pomalowanie tych tutaj dołów, jeżeli nie było to wycięte na w przypadku wlotów na czarno, ale słuchajcie, naprawdę brakuje mi słów. Mamy klatkę. Mamy tampo nawet na, na tylnych szybach, na tylnej szybie. To jest coś, co po prostu przyprawia mnie o ciarki. No mówię tutaj pod względem jakości wykonania. Porównamy sobie oczywiście proporcje jednego i drugiego modelu. Linia boczna. Naprawdę robi to przepotężne wrażenie. Tak jeden koło drugiego postawię. Zobaczycie, ile są szersze te, te modele od siebie. Przecudowna sprawa, słuchajcie. Naprawdę, jeżeli ktoś się zastanawia nad zakupem tej wersji Top Secret od Mini G T i uważa, że będzie brakowało mu tej otwieranej maski z Pop Race'a, czy, czy, czy będzie się zastanawiał, czy warto dołożyć gdzieś tam do, do czegoś lepszego, a nie za bardzo chce nadwyrężać ten, ten swój budżet, słuchajcie, nie zastanawiajcie się, naprawdę nie zastanawiajcie się, nie będziecie żałować. Zobaczcie nawet na detale felg. Mamy polerowany rant, mamy pięknie odwzorowane e, szprychy. Brakuje tutaj oczywiście tarcz hamulcowych, no już tak się czepiam, kurczę, na siłę, no ale do czego się trzeba przyczepić. E, <laughs> Nie może być zbyt idealnie, słuchajcie. Podsumowanie trzech sztuk. Cieszę się jak nie wiem co, słuchajcie. Cieszę się jak nie wiem co. Przechodzimy do ostatniej paczki yy, i robimy takie małe podsumowanie jeszcze finalne. Słuchajcie, otwieram coś chyba, na co yy, czekałem od bardzo dawna. Mówię tutaj o polowaniu na, yy, na dobrą cenę. Trafiło się, trafiło się na, na Vinted. Sprzedający dosyć twardy, a towar nie schodził. Nie wiem czemu, absolutnie się zastanawiam, kurczę, e, czemu są... Znaczy, ja, ja się cieszę z tego z jednej strony, a zastanawiam się, czemu ludzie nie doceniają tak mocno wielu marek w Polsce i można trafić coś, kurczę, niesamowitego. Zobaczymy, czy kupujący nie zapakował mi jakiejś zgnilizny. Opakowanie ładne, opakowanie ładne. Słuchajcie.
Jaram się jak głupi. Jaram się jak głupi. Dopiero co <clears throat> robiłem odcinek o Lancii, gdzie e, rozmawiali, e, przedstawiałem wam model z serii Tomy Takara i wspominałem o takiej marce jak Tomica. I mamy przecudowny, przecudowny model Nismo czterysta R. Przepiękna sprawa. Zaraz oczywiście otworzę. Model oczywiście nie ma otwieranych elementów, tak jak, nie wiem, Pop Race czy, czy, czy spółka. Natomiast powiem wam wprost, ja przynajmniej mówię, nie odczuwam braku gdzieś tam tych elementów. Też z uwagi na to, że, że modele jeszcze nie mam takiej ekspozycji, która pozwala mi trzymać modele na wierzchu, z uwagi na to, że jeszcze mój syn jest dosyć, dosyć mały. No i pojawiłby się konflikt interesów, że się tak wyrażę. Otwieramy cudeńko. Otwieramy cudeńko. Nie wiem, czy jest to numer, czy jest to jakaś limitacja. Nie mam tutaj informacji na ten temat. Słuchajcie, otworzę. Jedną ręką się ciężko operuje, ale jakoś sobie radzę. Myślę, że się na mnie nie pogniewacie z tego powodu. Boję się też, słuchajcie, o, o poszło. Jest i on. Najgenialniejsza w formie chyba odmiana R trzydzieści trzy, dla mnie przynajmniej. E, samochód, który, w którym się zakochałem od czasów gry w Gran Turismo. Tak jak wspominałem, e, nie wiem, czy oglądaliście oczywiście filmik o Lancii, zapraszam, jeżeli tego nie robiliście. E, Tomica jest to mm, firma, która jest mniej zabawkową w konsorcjum e, Tomica. Ona się skupia bardziej właśnie na tych detalach. Ona robi modele również e, takie, jak widzicie, rzekłbym high-endowe wręcz na, jak na tą skalę. E, wersja, którą widzicie, jest to wersja w kolorze granatowym. Mamy przecudowne detale. Mamy tutaj również tarczę z tego, co widać.
Co mnie przekonało do tego, żeby zakupić Tomikę, a nie Pop Race'a, pomimo tego, że Tomica jest sporo droższa versus Pop Race, to jest ten odlew przy światłach. Jak porównacie sobie, jak wygląda ten odlew przy światłach w przypadku Pop Race'a, jest on karykaturalny wręcz. On się robi bardziej obły. Wynika to właśnie z odlewu, z tych elementów, że te szpary są też dużo szersze. No i traci te proporcje. Czasami, jak jest takie powiedzenie, less is more. I tutaj warto było moim zdaniem pójść w tym kierunku. Mamy takie detale jak intercooler wraz z, z tablicą. Mamy przecudownie oddaną kalkę tam po bocznych kierunków. Jest to tak maźnięte, można by rzec. Tylne lampy. Jedyny minus w tylnych lampach jest taki, że nie mamy tych dolnych kierunków. Nismo moim zdaniem miało też te dolne kierunki. Tutaj brakuje tego. Tylny znaczek jest widoczny. Nie wiem, czy w tym świetle, ale słuchajcie, jest. Ja też, tak jak mówię, ten obiektyw jest dosyć słaby i, i nie są w kolorze szarym oczywiście ten, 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 te logo. Fajny detal to jest wydech. Można było się pokusić o to, żeby w wydechu środek maznąć na czarno, byłoby idealnie. Ja tak spojrzę jeszcze na bieżnik, bieżnik taki charakterystyczny, sportowy. Dlatego yy, dla producentów tej skali mamy karbon, takie raczej aluminium bym rzekł, aniżeli karbon. No ale jest również logo. Zajrzymy jeszcze do środka, są detale piękne tylnej kanapy. Tak raczej proforma od boku, no bo tutaj nie dojrzymy zbyt dużo szczegółów, tym bardziej, że te, te szyby są dosyć, dosyć mocno zaburzają, zniekształcają ten, ten widok. Mamy oczywiście kubły, detale, deski są widoczne. Ja, słuchajcie, nie pamiętam naprawdę, żebym jarał się tak zakupami. Nawet S T H by mnie nawet tak nie cieszyło. Uwierzcie mi, nie sprawiło mi to tyle satysfakcji. Żaden z ostatnich zakupów nie sprawił mi tyle satysfakcji, aniżeli te modele. Czy poleciłbym Wam zakup Tomiki? Na Allegro w tym momencie Tomica jest wystawiona za dwieście chyba siedemdziesiąt pięć złotych. W tej cenie nie. <laughs> Raczej bym, bym szukał ofert w okolicach Myślę, że jeżeli znaleźlibyście coś w okolicach między sto pięćdziesiąt, sto czterdzieści a sto siedemdziesiąt złotych, jak najbardziej tak. To jest strzał w dziesiątkę. Fajne też jest to, że e, to jest marka niszowa. To jest marka, która rzadko kiedy tak naprawdę się pojawia, e, a tak jak wspominałem, pod względem jakości castu, proporcji, detali wykonania, moim zdaniem stoi wyżej niż wielu, wielu, wielu swoich odpowiedników z bajerami typu jakieś, jakieś otwierane maski i tak dalej. Natomiast to jest zupełnie coś innego. I słuchajcie, podsumowanie moich zakupów, moich strzałów, który mnie <laughs> najbardziej cieszy, kurczę, no naprawdę tutaj ciężko jest powiedzieć, no bo e, ja tak jak mówię, moją kolekcję buduję też na sentymentach. E, I ja mam do tego bardzo emocjonalne podejście. Jestem takim człowiekiem, który bardzo emocjonalnie podchodzi do, e, do, do wielu hobby, do wielu, do wielu kwestii. I powiem wam tak szczerze, prywatnie, że kurczę, chyba R trzydzieści trzy. R trzydzieści trzy z uwagi na to, że to jest samochód, którym jeździłem masę czasu w Gran Turismo. Później mam oczywiście Wayside i na końcu Top Secret, ale Top Secret to jest takie właśnie, mówię, ta wisienka na torcie, która, która, która była takim dopełnieniem tych trojaczków. Mówię, no dwa trochę szkoda, trzy trzeba zamówić. <laughs> Czy, czy któryś z tych modeli wyłączyłbym do polecenia Wam? Absolutnie nie. Każdy jest godny polecenia, ceny są naprawdę jeszcze w tym momencie więcej niż przyzwoite, więc absolutnie nie zastanawiać się i brać. Oczywiście zachęcam Was do subskrypcji, zachęcam Was do komentowania, zachęcam do zapoznawania się z innymi materiałami. Wydaje mi się, że jest na co, na czym oko zawiesić, także serdecznie Was zapraszam i polecam. Tymczasem w tym odcinku wszystko. Do usłyszenia, do zobaczenia przy okazji następnych.